Tutaj y, obejrzeć nasze artystyczne uniesienia. Klasa piąta przygotowała y, przygody Mikołajka. To jest taki, mam nadzieję, wszystkim znany bohater y, książkowy y, dzieci, y, który mm, promieniuje cudownym humorem. Y, Specyfiką tej klasy jest to, znaczy tej książkowej jest to, że jest to klasa trochę niesforna. Y, ale przy... Nie, nie, nie. W, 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 w miarę jest naprawdę, y, jest przyzwoicie. Y, mówię o bohaterach książki, jest to klasa trochę niesforna. Y, przyświecał nam mi taki cel, żeby tą niesforność swoją zostawiali na tych zajęciach, a na następnych zajęciach już tej niesforności e, nie mieli. Czy to się udało, to nie wiem. W każdym bądź razie y, jest to taka klasa, która, y, która jest naprawdę pracowita i bardzo mi się z, nią, z nimi fajnie y, pracuje. Także serdecznie zapraszam. Mam nadzieję, że spotkamy się z życzliwością, zwłaszcza na koniec. Klasa piąta, proszę!
Jeśli się ktoś obrazi tutaj na tej sali, to nie z tego powodu, że myśmy go chcieli obrazić, bo naprawdę myśmy nie starali się obrażać i dużo dobrej woli mieli nasze skromne talenty zademonstrować. Ma szczery zamiar nasza amatorska trupa. To nasz cel i ty celu do celu nas doprowadź. A widz krytycznym okiem niechaj sobie upatruje różnych usterek w ach grze i w razie czego gniewem zanadto nie prze.
Dziś rano nie chciałam iść do szkoły, bo miała być klasówka z arytmetyki. Bardzo nie lubię klasówek. Po pierwsze, bo trwają dwie godziny. No i tracimy jedną przerwę. Po drugie, bo przedtem trzeba się okropnie dużo uczyć, a potem i za, tak zawsze są pytania z tego, czego się nie umie. Jeszcze, jak klasówka jest z historii albo geografii i ma się trochę szczęścia, każą opowiadać o przygodach Joanny d'Arc, które są bardzo fajne, albo o dopływach Sekwany. Z tym nie mam kłopotu, ale arytmetyka jest straszna, bo trzeba myśleć. I właśnie dlatego, kiedy ma być klasówka z arytmetyki, wszyscy próbujemy zachorować, żeby zostać w domu.
Tylko że mamy o niczym nie chcą słyszeć i posyłają nas do szkoły. Raz nawet mama Joachima nie uwierzyła mu, jak mówił, że jest chory. A on miał świ- świnkę i potem wszyscy żeśmy mieli świnkę w czasie ferii. Gdy przyszłam do szkoły...
Mój brat opowiadał mi, że jak chodził do szkoły, pisał sobie na karteczkach ściągawki i trzymał je w kieszeniach.
A co robił z arytmetyką?
Był najgorszy.
Mój tata powiedział, że jak nie dostanę dobrej oceny z klasówki z arytmetyki, skonfiskuje mi rower.
A moja mama powiedziała, że jak nie będę w pierwszej dwudziestce, to nie dostanę deseru.
Wiem, powinniśmy poprosić Ananiasza, żeby na klasówce podał nam rozwiązania.
Nigdy w życiu! dwanaście razy trzy, trzydzieści sześć. dwanaście razy cztery, czterdzieści osiem.
Ananiasz, no nie bądź taki, nie bądź taki.
A jak ci dam w nos, to się zgodzisz?
Noszę okulary, więc nie macie prawa mnie bić, bo skarżę się policji, umrę!
Dziesięć kulek za to, że nam dasz rozwiązania.
Trzydzieści kulek!
Trzydzieści dwie kulki.
Dobrze, ale dajcie mi je od razu.
Ananiasz schował kulki do kieszeni i obiecał, że prześle nam karteczkę z, roz- z rozwiązaniem zadań. Byliśmy strasznie zadowoleni. Będziemy wszyscy najlepsi!
Wyjmijcie po kartce papieru i z lewej strony u góry napiszcie swoje nazwisko.
Zaczęła dyktować zadanie. W jednym chodziło o dwa pociągi, które wyjeżdżały z różnych stron i pani chciała wiedzieć, kiedy się spotkają. W drugim był kran i wanna, którą zapomniano zatkać. W trzecim gospodarz na targu sprzedawał mnóstwo jajek, pomidorów i kartofli.
Ej, Kleofas, zamiast
Z siebie błazna, lepiej zajmij się rozwiązywaniem zadań.
Wtedy zobaczyliśmy, że Ananiasz pisze coś na kawałku papieru i zwija go w kulkę. Ananiasz popatrzył na panią, która sprawdzała prace domowe, popatrzył na Gotfryda, który siedział w ławce obok i fru! Rzucił papierek do Gotfryda.
Co to za papier, Ananiaszu? Widziałam, co zrobiłeś. Proszę mi go przynieść. Brawo, Ananiaszu, brawo. Nie spodziewałam się tego po tobie. Widać, że się co do ciebie myliłam. Jesteś tak samo nieznośny, jak i twoi koledzy. A teraz wyjdź za drzwi. Wrócimy do tego później. Tymczasem nie postawię ci oceny z tej klasy.
Nikt mnie nie kocha! To nie moja wina! Poskarżę się policji i cię zabiję!
Już po moim rowerze.
Przestańcie zajmować się waszym kolegą i dalej piszcie klasówkę. I jak kogoś przyłapię na rozrabianiu, to za karę każę mu zostać po lekcjach.
Kiedy pani przyszła ogłosić wyniki, stwierdziła.
Odkąd pracuję w szkolnictwie, nigdy czegoś podobnego nie widziałam.
Byliśmy wszyscy najgorsi.
Ex aequo.